Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale. Na początek chciałabym Was oczywiście zachęcić do zostawienia subskrypcji, ponieważ e, bardzo mi to pomoże i jakby e, wtedy wiem, że mam dla kogo <laughs> nagrywać i, i serio serce mi wtedy rośnie, e, dlatego bardzo zachęcam. E, dzisiaj witam Was po raz kolejny e, w budowie e, domu z jedynki w czwórce. Jest to tym razem dom rodziców Mortimera. Ostatnio budowaliśmy dom ćwirów, także po prostu przyszedł czas na pokolenie troszkę wstecz, że tak powiem. Ten dom to jest taki mm, typowy kloc. <laughs> Serio. Kocham w ogóle to określenie domów kloców, ale tak, to jest po prostu kloc, co widzicie na załączonym obrazku. Oczywiście tradycyjnie problem z oknami, bo jakby mogło być inaczej. Obawiałam się też koloru ścian, bo jest taki no, ciekawy, a okazało się, że praktycznie od razu, od razu trafiłam w idealny odcień, co zobaczycie oczywiście, oczywiście później. Znowu troszeczkę dziwnie mówię, ale no, troszkę mnie przeziębienie, że tak powiem, atakuje, nie ma lekko, a po prostu chciałam to a już wszystko tutaj, e, tutaj nagrać. Szczerze mówiąc, a ja ten dom generalnie kojarzę z tych, z tych lat wcześniejszych. E, kojarzę, że był. Wątpię, że w ogóle w, ni-, w nim kiedykolwiek e, miałam przyjemność grać, ale kto wie, ja bardziej wtedy e, wolałam jakby swoje domy tworzyć, e, mimo wszystko, wiecie, kloce stawiać. <laughs> E, więc, e, więc no, e, nawet no, no tak, żeby go z bliska poznać, to wątpię, że poznałam. E, I co wam dalej powiem? E, jedno z największych ograniczeń, jakie mnie napotkało, to e, był brak e, okrągłych schodów, tak? W jedynce już one się pojawiły e, i, i w czwór, do czwórki już niestety, e, niestety nie dotrwały, e, <laughs> także no niestety e, smutek, ból, e, ból i żal i zamiast okrągłych schodów mają tutaj kwadratowe. <laughs> Dobrze, że chociaż możemy je zginać, to, a, to jakiś tam jeden, jeden z plusów. E, śmieszy mnie to, w jaki sposób oni tutaj ustawiali te okna, Bo e, tutaj nie ma w ogóle symetrii, e, tutaj jest tak wszystko na zasadzie, e, tak jakby ktoś sobie, wiecie, a dobra, poustawiam jak leci i e, <laughs> jakoś to będzie. Tak samo te środki. Słuchajcie, oni w tej jedynce kochali chyba krzesła. Serio, krzesła. E, krzesła stoją naprawdę wszędzie. E, I one stoją tak, wiecie, luzem. Też to zobaczycie zaraz. One stoją po prostu luzem i tak nie wiadomo po co i, i na co i, i dlaczego. E, I to, to takie no trochę, trochę śmieszne. Tutaj miałam problem z murkiem, bo on jest taki, wiecie, nie za niski, nie za wysoki, z takim właśnie odstającym, dlatego e, postanowiłam to zrobić z kominów, <laughs> chociaż po prostu jest, wiecie, bliżej, e, bliżej, że tak powiem, oryginału, e, także o to przecież chodzi, tak? E, oczywiście e, nie zabrakło tutaj cmentarza, e, tradycyjnie po prostu. Ja nie wiem, co oni z tymi cmentarzami, krzesłami tam mieli. I niesymetrycznymi oknami. A tutaj wkrótce znowu będę tam z drugiej strony to okno stawiać, także, a także znowu zobaczycie, jak oni to śmiesznie zrobili. I co jest jeszcze ciekawostką, że wszystko, wszystko w tej jedynce było takie mm, małe, takie w ogóle w porównaniu do czwórki w ogóle jest taka inna rzeczywistość. Ja e, musiałam te e, na przykład wszystkie drzewa pomniejszać co najmniej dwa razy, żeby one jakkolwiek się wpasowywały w to, jak to wszystko wyglądało w jedynce, tak samo z krzakami i tak dalej. Oczywiście sztaluga musi stać, bo sztaluga to jest ulubiona rzecz w Simsach jeden znowu. Eee, <laughs> także i, i to ich nieszczęsne pianino, które u mnie jest po prostu fortepianem pomniejszonym, ok? Bo inaczej się po prostu e, już nie mieścił, ale jest. I mówię, na tym nie zagrają, można sobie powiększyć, ale tak, żeby, wiecie, do jakiegoś tam wyglądu było, e, to, to, to po prostu jest. A tutaj już przygotowujemy sobie cmentarz, a tak jest, e, tak jest, taki prosty, prosty, e, prosty, fajnie złożony cmentarz. Powiem Wam, jak sobie tak odwzorowywałam te domy i to patrzyłam sobie na to z jedyneczki, a to e, zachciało mi się trochę pograć w tą jedynkę, takie wiecie, wspomnij czas, że tak powiem. E, może kiedyś się tutaj jakoś pokuszę coś w tym kierunku zrobić. A kto wie, kto wie, fajnie by było posiadać w ogóle tą kolekcję, wiecie, e, pudełkową, fajną. A tutaj znowu widzicie, bawię się tymi oknami, a jednak musiałam ten dom troszeczkę jeszcze e, powiększyć, bo się okazało, że okna mi się nie mieszczą i coś musiałam źle policzyć, a, a wiecie, ja po prostu siedziałam i, i liczyłam te kratki tak z tej jedynki tak po prostu na oko, e, jak mi się wydawało, że po prostu to jest ta odległość tej kratki.
Także a, a też moje obliczenia, widzicie, pomyliły się o jedną kratkę, także, a, a także nie jestem w tym. No widzicie, jakie te drzewa są tutaj wielkie, a tutaj jakie małe. Ja wiem, że akurat może wybrałam drzewo wysokie, ale, ale tak każde. Widzicie zresztą ten, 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 te drzewko, które stoi na, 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 na ulicy. O, czy widzicie, tam ono raz mignęło, też jest takie bardzo wysokie i musiałam później już do zdjęć a, przenieść ten dom na inną parcelę, bo mi to drzewo po prostu e, psuło całą, całą koncepcję. I teraz najgorsze, bo e, przechodzimy do meblowania i mm, wyszczególnienia danych pomieszczeń. Ja nie wiem dlaczego jakoś mi się tak ubzdurało już któryś raz, jak w tym pierwszym domu to sam robiłam, że zamiast zbudować całą ścianę i postawić a, drzwi, to ja zostawiałam dziurę w tych ścianach. E, nie wiem, co to miało po prostu na celu. A tutaj oczywiście znowu użyli e, tych najtańszych e, zielonych szafeczek. E, I słuchajcie, próbowałam tutaj to liczyć jakkolwiek, ale okazało się, że się nie da, więc postawiłam te szafki, żeby wyszło, wyszło w ogóle, jakiej wielkości powinno być to pomieszczenie, mm, więc, więc po prostu śmiesznie. E, myślałam, że Move Object mi trochę tutaj pomoże. Nie pomógł niestety, ale całe szczęście stała inna taka, inna taka maszynka, że tak powiem. E, I tutaj też byłam w szoku, bo naprawdę, e, naprawdę fajnie się to wszystko wyliczyło wielkościowo. Fajnie się to wszystko mieści. A tak jak być po prostu, a po prostu powinno. Oczywiście nie wiem, jakie tam były okna w środku. A to też jest taka ciekawostka, że nie mogłam znaleźć tak naprawdę ładnych zdjęć tych e, domów e, w internecie. Tutaj e, Rabę specjalnie wszedł w grę, bo ma. E, wszedł w grę, e, porobił mi w ogóle e, parę tych zdjęć z różnych perspektyw, e, żeby mi było jak najłatwiej po prostu odwzorować to. E, więc bardzo mu za to, za to dziękuję, bo, bo tak to, to by było to nierealne. Zrobiłabym tylko, wiecie, z zewnątrz z jednej strony, bo byłoby to jedne, jedne zdjęcie, które w ogóle nie jest w żaden sposób rozmazane, tak. I, i w ogóle co jest jeszcze ciekawego, znaczy ja nie wiem, może to miało jakieś, jakieś zastosowanie, e, może tak tylko było, ale oni wszędzie mają jeden rodzaj krzesełek po prostu. Ja nie wiem, może były tylko jedne krzesełka, no chociaż w to wątpię bardzo szczerze, ale może mieli tylko jedno krzesełko i wszędzie jest jeden, jedyny po prostu rodzaj tych krzesełek i to jest też trochę zabawne e, i oczywiście porozstawiane gdzie się da, bo jak żeby mogło być po prostu inaczej. Jeszcze bardzo lubią, lubią kaktusy, słuchajcie, i te kaktusy też naprawdę e, w wielu miejscach się pojawiają, e, e, no na przykład tutaj właśnie. Myślałam chociaż, że tu jest właśnie inny, inny ten, oczywiście te dywany, no i to te okrągłe schody, co wam, a wcześniej o nich po prostu mówiłam. Przechodzimy do robienia łazienki, takich pokoików przejściowych, tutaj gdzieś jest jadalnia, jakaś czytelnia, ale nie miałam pojęcia, co to jest za pokoik tam na samym dole.
A tam jakieś, nie wiem, mają ptaki, e, roślinki, e, taki, e, taki pokój e, dziwny, e, dziwny, naprawdę <laughs> dziwny pokój, e, że tutaj nie mamy klatek dla ptaków, to postawiłam po prostu dwie papugi wypchane, wiecie, z daleka. E, wygląda po prostu, jakby tam były ptaki, e, także chyba o to, o to chodziło, <laughs> chyba o to, o to chodziło, tak. E, oczywiście śmieszą mnie te dywany, tutaj nie mamy ich zbyt dużego wyboru, e, ale jakoś musieliśmy to dostosować do tego, co jest. No i co, słuchajcie, zaraz przejdziemy do ustawienia mebli. I tutaj meblowanie jest śmieszne, bo, bo tam praktycznie w tych pomieszczeniach nie ma nic. Tam po prostu nie ma nic, oczywiście krzesełka odsunięte od siebie, bo albo po co je przesuwać, tutaj widzicie, były za blisko, trzeba je oddalić, więc o, i tutaj przy wejściu stoją dwa krzesełka takie sobie, o. A tutaj z fotelami sobie szachy, kwiateczek oczywiście, oczywiście znowu ta sama kanapa e, i milion półek na książki. E, jakieś, jeśli nie wiesz co postawić, postaw półki e, na książki, po prostu to, to, to ci, to ci po prostu zajmie, e, zajmie ci dane pomieszczenie, także, e, także tak, tak jest. Co będziemy teraz meblować? Co dalej? Co my tutaj... Aha, ten pokój z fortepianem, że tak powiem. I krzesełka poustawiane pod, pod no, no ogarnijcie te krzesełka naprawdę. I fortepian, który zmniejszę, bo będzie <laughs> za duży. No i te krzesełka, no to jest po prostu, po prostu hity życia, jakby nie patrzeć. Dwie umywalki w łazience i można tak żyć. A przejdziemy tutaj do tych ptaków nieszczęsnych. Zobaczcie, na początku stawiamy, e, stawiamy sobie kwiatki mm, i później e, przejdziemy do tych ptaków nieszczęsnych. O, proszę bardzo, sowy sobie stoją. Możemy udawać, że jest fajnie, tak. No i ta góra, ja tam w ogóle tutaj próbowałam to usunąć ten sufit, ale się usuwał cały, usuwały się schody. Nie wiem, czy da się to zrobić, czy ja jestem po prostu, żeby wiecie, nie było tego sufitu podłogi, kiedy są schody. Na pewno to się da jakoś zrobić. Ja nie doszłam do tego, jak postanowiłam po prostu to zostawić, bo, bo już się oburzyłam na to w pewnym momencie i widzicie, wszystko mi się tutaj uciekało. No, kombinacje alpejskie. No niestety i po prostu zostawiłam tak, jak jest. Mówię, dobra, po prostu będziemy udawać, że tam tej ściany, tej ściany nie ma. E, tutaj jest zabawna rzecz, ale to zaraz zobaczycie, jak będziemy meblować e, łazienkę.
e, bo to mnie po prostu zdziwiło. No i to jest w ogóle po prawej stronie na górze, teraz wy to widzicie po lewej stronie na górze, teraz po prawej na górze, o właśnie tam, gdzie zaznaczyłam. E, to jest w ogóle jakiś pokój dla zwierząt, słuchajcie, ja myślałam, że tam jakaś gra jest, jakieś ludki w ogóle, a to się okazało, że to jakieś kojce dla, dla kotów takie stojące, e, więc, więc też miałam taką trochę zagwozdkę, a co to w ogóle, w ogóle e, ma być, tak? A, i tutaj tam były, tam był bilard, tutaj postawiłam ping-ponga, wiecie, rozumiecie, jakieś takie, a, takie podmianki, które po prostu e, wyglądają, że tak powiem, e, podobnie. Oczywiście w całym domu praktycznie te same dywany, no bo oczywiście, jak żeby mogło być inaczej. E, no i co? Do czego teraz, co będziemy teraz meblować, co meblujemy? Sypialnię widzę. E, oczywiście tutaj się obeszło bez tego, e, tego brązowego łóżka, <laughs> którego po prostu nienawidzę, o czym możecie posłuchać w poprzednim filmie, e, w którym buduję dom, e, dom ćwirów. A postawiliśmy sobie biureczko, postawimy sobie zaraz tutaj oczywiście półkę na książki z fotelem żółtym, bo dlaczego po prostu by nie? Oczywiście to samo krzesło, nie ma innego krzesła, jest to samo krzesło, nie ma problemu. I teraz słuchajcie, to jest to po prostu lampka przy kibelku. Bardzo, bardzo klimatycznie, bardzo, bardzo fajnie, ekstra, super, także no. Ja tutaj w ogóle nie robiłam żadnych ozdób ścian, bo tu wszędzie są po prostu okna. Na całym domu są po prostu okna i tak nie widać, bo wiecie, no w jedynce się grało tak i koniec, koniec, kropka. E, tutaj ten właśnie pokój zwierzaków i, i to było chyba najgorsze zadanie, najtrudniejsze zadanie, bo po prostu nie wiedziałam, co, co ja w ogóle mam tam postawić. E, serio, po prostu nie wiedziałam. To już było po prostu level up e, budowy. E, to jest na razie tylko tyle, co przygotowałam dla Was w tej serii budowy z The Sims jeden do The Sims cztery. Jeżeli chcecie po prostu więcej, to dajcie mi znać, może, może macie jakieś konkretnie domy, które, które chcecie właśnie zobaczyć w czwóreczce. E, tutaj już przedstawiam Wam za momencik efekty. E, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. E, tradycyjnie zapraszam Was na naszą stronę internetową zabudowane kropka com kropka p l. I tak oto się właśnie wszystko prezentuje. E, czekam na Wasze komentarze. No i słuchajcie co, do zobaczenia e, i cześć, widzimy się wkrótce.